Zastał mnie w takim miejscu, w którym moje doświadczenia związane właśnie z, z systemami minikomputerowymi trzeba było przenieść na systemy mikrokomputerowe i oprócz, że tak powiem, działalności w zakresie research and development, to znaczy w zakresie konstrukcji, testowania, pisania oprogramowania, trzeba było zmienić na działalność handlową. Czyli ja to lokalizuję w latach, w latach yy, końcówki lat osiemdziesiątych i początku lat dziewięćdziesiątych. I wtedy już jednoznacznie było widać, że działalność handlowa jak gdyby przybierze tutaj dominującą rolę, czy, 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 czy stanie się działalnością dominującą firm polskich. Przestało się cokolwiek tworzyć, cokolwiek produkować w sensie hardware'u, czy w sensie, w sensie yy, rozwiązań technologicznych, a wszystko zostało skierowane yy, tutaj przy też wielkim udziale yy, różnego rodzaju mediów i wybuchu odkrycia życia targowego, bo z, z, ze skostniałych form y, mm, takich, jakim były y, Międzynarodowe Targi Poznańskie, nagle pojawiły się takie inicjatywy jak Komputer Expo, prawda, potem jeszcze kilka było, zdaje się, y, cztery w sumie w, w tym kluczowym czy, czy najbardziej takim bujnym momencie cztery czy pięć inicjatyw wystawienniczo-targowych, które grupowały tę branżę i tam dominowały takie firmy jak Krzyśka Musiała, który wtedy się przenosił z Niemiec do Polski, A B C Data, czy firma Softronic, która wyrosła na gruncie niemieckim, a zaczynała działać na, na rynku polskim i za tym poszły inne firmy, takie jak Techmex, takie jak D H I, Dom Handlowy Informatyki. No i ta działalność jak gdyby zaczęła dominować i w tym momencie ja również zorientowałem się, że albo trzeba się sprofesjonalizować w tym zakresie, w zakresie zarządzania, no albo niestety trzeba zmienić branżę. No więc zdecydowałem się dołączyć do zespołu D H I i tam przez dwa lata obserwowałem, jak się robi profesjonalną dystrybucję, bo już wtedy D H I było sprzedane, czy kupione w zasadzie, było sprzedane przez ich twórców, przez twórców tej firmy, firmie Komputer dwa tysiące, która była największym dystrybutorem europejskim, a potem Komputer dwa tysiące pod koniec lat dziewięćdziesiątych został przejęty przez drugiego co do wielkości dystrybutora światowego, czyli TechDatę. Tak, i w taki sposób oto znalazłem się w TechDacie i w roku dziewięćdziesiątym szóstym zostałem prezesem tej firmy do roku dwa tysiące dwunastego, czyli przez szesnaście lat.